Czy Wojciech Szczęsny zagra w tym sezonie w Barcelonie, czy nawet nie usiądzie na ławce? Do pierwszego meczu zostały zaledwie 2 dni, a sytuacja Polaka jest daleka od optymistycznej. W sobotę, 16 sierpnia, FC Barcelona rozpocznie nowy sezon La Ligi meczem przeciwko RCD Mallorca. Niestety, wszystko wskazuje na to, że w kadrze meczowej zabraknie Wojciecha Szczęsnego. Duma Katalonii od miesięcy zmaga się z problemami finansowymi i rejestracją nowych zawodników. Na liście oczekujących, obok Szczęsnego, są też Marcus Rashford oraz inni piłkarze, którzy wciąż nie mogą oficjalnie reprezentować klubu. Hiszpańska Marca donosi, że w najbliższym czasie zarejestrowany zostanie tylko Joan Garcia, który ma zastąpić kontuzjowanego Marka Andre ter Stegena. Nawet jeśli Barcelona zarejestrowałaby obu bramkarzy, to właśnie Garcia miałby być numerem 1, a Szczęsny przez 2 sezony pełniłby rolę rezerwowego. W nadchodzącym meczu rolę zmiennika bramkarza przejmie Inaki Pena, który ostatecznie nie opuścił klubu. A Rashford? On również będzie musiał poczekać na swój debiut, bo jego rejestracja nadal jest niemożliwa. Czy Barcelona zdąży rozwiązać swoje problemy i w końcu da Szczęsnemu szansę usiąść chociaż na ławce? A może Polak będzie musiał poczekać znacznie dłużej? Jedno jest pewne, w Katalonii nikt nie lubi cierpliwie czekać.